Event w Fortnite, to znaczy się mini event z moim kolegą. Przywitaj się.
Siema, wbijajcie na mój kanał Wojano 7.
No tam będzie ogłoszenie o tym evencie.
To.
I widzowie, dajcie kciuka w górę, jeśli widzicie tą babeczkę w tym portalu.
O.
Bo ja na przykład widzę. O, siema.
Ja też widzę.
Ej, <laughs> ej, ty też widzisz, że on ma ręki, nie ma?
Chcesz?
<laughs>
I no.
No to już czekamy, co się stanie. O, jest 21:30.
Ej, jest już. Jest 21:30. Teraz nie mogę się ruszać.
Co się dzieje? Nie, ja mogę.
Ja nie mogę.
Ej, co to był za dźwięk? Ej!
Co się dzieje?
Ej, co to jest? O, ja. Ej, co jest?
Co tu się dzieje?
Maskę założył i on idzie do tego portalu. Ej, on klika to. Co się dzieje?
Co jest?
Ej, co jest? Nie, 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 nie.
Co?
Co tu? O ja!
O ja? Aha.
O ja! O ja! O ja!
O ja. O!
Co? Co?
Co jest?
Ej, co? O ja! To jest mini event, nie? Mini. Ej, ej, ciebie coś powaliło?
Co to jest? Ta.
<laughs>
Oni walczą, stary.
No to powodzenia wam życzę.
Ej, oni walczą chyba na katany, nie?
To no, oni walczą na katany. Co tu się dzieje? I widzowie, pamiętajcie o subiku z dzwonkiem i łapce w górze, jeśli wam ten event się podoba.
No ja.
Jeśli ktoś nie ogląda tego eventu w Fortnite, to u mnie macie.
Co tu się dzieje?
Co tu się dzieje?
Ale to jest...
Jak ten szogun się tepa? Co tu się dzieje?
Ej, jak oni walczą, chłopie.
Ej, można się ruszać, ruszać się można.
Ja nie mogę.
Ja podchodzę bliżej.
Ja też, no właśnie tak.
O ja.
I co jest?
Nie.
On leży.
Nie. No znowu powaliło.
Ej, mnie powaliło jakoś.
Mnie też.
Ale to się, widzę, ale to się wszystko dzieje koło warowni, nie?
Co?
To jest z portalem.
Ej, już koniec? Dobra, widzowie. I co? Co tu się dzieje?
Co tu się stało?
Tak. Czekaj, jeszcze wylądujmy, jeszcze wylądujmy.
On jest złoty teraz.
I to faktycznie.
I to jest NPC znów.
No. NPC. I co tu się dzieje? Każdy w niego klika. Ej, teraz ten portal jest złoty. Jaki piękny widok. Dobra, widzowie. Nara.